Ludźmi, Sławek Oborski, Dominik i Kisia. Słuchajcie, wiecie, co mnie najbardziej śmieszy, że dostałem dużo, bardzo dużo rzeczy związanych z tymi ludźmi. Sławek Oborski, Dominik i Kisia. I ten Sławek Oborski, który jest no pośmiewiskiem okropnym. Nie znam geja w Łodzi, który się z niego nie naśmiewa. W swoim własnym gnieździe po prostu, kurwa, ludzie na niego srają. Napuchnięty brzydal w bardzo brzydkiej peruce, który o mnie się wypowiada, że że po prostu ja jestem taka siaka w ogóle, nietolerancja tam w ogóle płynie strumieniem. Ale przez to, że ja miałem krótkiego live'a, powiedziałem, co nie myślę, bo on jest po prostu okropny, to jest gówno. To jest naprawdę gówno. I osoba, która robiła krzywdę wielu osobom, które znam, bo bawiła się medycyną estetyczną i szpeciła ludzi, którzy później musieli się leczyć z tego przez lata. I słuchajcie, te osoby, które tak naprawdę są nikim, nikt ich nie zna. Te osoby mówią, że ja szukam popularności. Ja nawet nie chcę być z wami łączona, ja tylko zareagowałam, że takie dno myśli, że może o mnie źle mówić. Takie dno, a nawet nie sięgacie popularnością do mego poziomu. Bo już nie mówiąc, że kilka lat temu, nie wiem, ile to było, 3 lata temu byłam najbardziej popularną osobą wyszukiwaną w polskiej Google, jeśli chodzi o Polskę. Był prezydent chyba Ukrainy, ja i Putin. Ale z Polski to byłam ja jako numer 1. Więc człowieku, gdyby zapytać już tam tysiąc Polaków, by zapytać, kim jest Sławek Oborski, to by może kurwa wiedziały dwie osoby. Naprawdę Sławek jesteś kurwa nikim. I niesamowite jest to, że taka ciota, bo to jest ciota kurwa 100-procentowa, pod względem zachowania, charakteru, wszystkiego, ona mówi o mnie to coś. To coś. Rzuca się na mnie, a to jest kurwa jakiś, nie wiem, piru, klusek, kurwa w jakiejś peruce, wiecznie kurwa napruty, wiecznie bełkoczący, nieszczęśliwy kurwa człowiek. Ten drugi kurwa Dominik po prostu toksyk, który prostuje siebie, swego chłopaka i po prostu robi mnóstwo rzeczy, wykorzystuje tą cesarzową Kisio.
On, słuchajcie, ktoś mi teraz wysłał jego wypowiedź. Idę do manufaktury. I mam nadzieję, że się nie natknę na to coś, na to coś. Kurwa! Ty jebany dziwolągu. Chyba rok temu, czy no już ponad rok temu byłam w Galerii Łódzkiej i on szedł. Słuchajcie, siedziałam sobie w Koście i widziałam przynajmniej 4 osoby, które kurwa miały na twarzy what the fuck i się z niego kurwa śmieli. Gdzieś kurwa idziesz, jesteś kurwa pośmiewiskiem. Kurwa jesteś, bo wyglądasz kurwa jak jebany alien. I jeżeli ktoś ci będzie miał jakąkolwiek promkę, to tylko ty. To tylko ty, bo mówię o tobie. Jeszcze wrócę na chwilę do Kisio. Na nagraniu, kiedy się spotkałyśmy, mówiłam to na moim live na TikToku, był chłopak, jej znajomy, którego dopiero poznała. I kiedy Kisia była w toalecie, ten chłopak zaczął do mnie mówić: słuchaj, a może interesują ciebie wyjazdy zagraniczne po Europie, może Anglia, Irlandia, może Holandia, a ja mówię, ale jakie? No takie, że ja załatwiam pewną możliwość spotkań, dzięki któremu... Więc wiadomo, o co chodzi. A teraz nagle Kisia z Irlandii. Ciekawy zbieg okoliczności. Jedyny moment, kiedy Sławek Oborski popularny, to to kiedy przystał się do Joli Rutowicz lata temu, lata temu i udawał jej chłopaka. Przystał się kogoś znanego i udawał chłopaka, heteroseksualnego mężczyznę. Ja nie wiem, kto w ogóle w to wierzył. Ja mam te osoby w dupie, ale też się czasami odpalam, bo nagle ktoś mi wysyła jednego live'a, drugiego, trzeciego, czwartego i tam jest po prostu... Nawet nie o to chodzi, że brak szacunku, ale tam są kurwa najgorsze wyzwiska. Osób, które po pierwsze, on na co dzień mierzy się z hejtem. On jest jebanym pośmiewiskiem kurwa od lat. On by kurwa zesrał się w gacie, jakby mnie spotkał kurwa w takiej manufakturze. Jakby mnie kurwa zobaczył, to by się zesrał kurwa w gacie, bo kurwa jest właśnie takim kozakiem w internecie. Kogoś kurwa zabiera komuś człowieczeństwo. Upokarza transseksualną kobietę. Robi mnóstwo okropnych rzeczy po prostu w swoich wypowiedziach, ale na żywo to by się kurwa zesrał. To mu wypierdoliła w mordę, tak że mu ta peruka kurwa spadła. I może kurwa trochę by dostał prawdziwej opuchlizny, a nie kurwa tej fałszywej.
Jest taki piękny dzień, że można sobie usiąść.